No siemowencja, gramy w El Shaddai, jest to odcinek 11 i mam nadzieję, że ostatni. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że za 2 minuty się skończy gra. Po prostu gramy. Gramy bez zbędnego gadania. Mamy tutaj na rękach Ishtar.
His device should open if she draws near.
Wow. Ona jest w jakiś sposób powiązana z nim.
Ishtar, you are the key. Approach the device.
Kto to mówi ciągle? Boziu?
Release Semyaza.
Ale symbolika.
That's right. Nothing. Zilch, not a speck of his soul to be seen. Looks like their descent went wrong. Right from the very beginning. Uh-huh. Hold on a second. Enoch! Aren't you forgetting you still have work to do here?
Say what?
And so, Enoch put an end to the corrupt tower the fallen angels.
Had erected. The long reign of the fallen angels came to an end. Humans were freed from their false evolution. Along with this freedom, the Elders' plan to purify the world through a great flood was rescinded. Once again, people will freely make their own choices as they head down the natural road of evolution.
No ale co z tym Semiazą?
And we, the Archangels, shall watch over them for all eternity.
Co jest? No nie! Właśnie tego się obawiałem. Właśnie tego się obawiałem, że to będzie odcinek 5-minutowy. Mogłem zaryzykować i ten 10. zrobić po prostu chwilę, chwilę dłuższy. Dobra, chyba się to na razie nic nie wydarzy. Kolejna dziwna gra za nami. Szczerze to nie wiem, co tu się odjebało, naprawdę. Była to tak dziwna gra, tak jakaś abstrakcyjna, że po prostu nigdy jeszcze w coś takiego nie grałem. No, mechanicznie to był jakiś zbiór prostych takich prostych mechanik. Walka bardziej przypominała jakąś grę logiczną niż jakąś zręcznościową. Platformowe elementy, no też uproszczone. Jakiegoś biegania po ścianach, odbijania się, łapania, nic. Po prostu skakanie jak w Mario pierwszym. I to jeszcze z kamerą, która nam utrudniała. To nie raz. No mam nadzieję, że to jeszcze nie będzie koniec.
Sydney Fox Studio. Najbardziej mnie zastanawia, co z tym Semiazą. Dlaczego nie ma walki z Semiazą? Przecież nie ma drugiej części tej gry. Też nie wierzę, żeby była planowana druga część. No chyba nikt nie liczył na to, że to będzie jakiś hit i się sprzeda w milionach egzemplarzy. Ciągle liczę na to, że coś się jeszcze wydarzy tutaj. Bear Force Graphics. Właśnie, oprawa graficzna bardzo ciekawa. Nietuzinkowa. A, już myślałem, że to będzie ten moment. Gra z 2011 roku. Gamebryo Lightspeed. Pierwszy raz widzę coś takiego na oczy. UTV Ignition. Też chyba nigdy nie grałem w grę jakąś jeszcze tego studia. No przedziwny twór, naprawdę. Przedziwny, przedziwny twór. Jakbym miał to ocenić, no to takie 7,5 na 10. No jest coś ciekawego w tym, naprawdę. Warto zagrać, albo przynajmniej oglądnąć. Jest coś tutaj, co przyciąga, ale gra na raz, no moim zdaniem. <laughs> Hashtag cringe. UTV Ignition.
Hey, sorry about last time. Yep, it's a wrap. This'll probably be my last report from this end. Okay, till next time.
No. I co? Jeszcze coś tu mamy. Dobra. Jakieś kurwa macki. Podwodny nefalem. What the fuck? You can now turn on on-screen gauges. On and off. Hard and extra difficulty. Save. Principalities. No i znowu początek gry.
Let me tell you a tale. It took place 360,000. No.
Ta, wita nas menu ponownie. No cóż, żegnam się z wami. Ale nie, jeszcze się nie żegnam. Zobaczmy to. Zobaczmy to jeszcze raz. Otworzy się tutaj nam. No i co? Score ranking. Collection. Chciałem dać new game. Czy load game. The journey begins. Autosave.
Yeah, sure. Okay.
Od nowa.
I'll take him. Enoch.
Ta. Chapter 00. O, i są te włączone teraz.
See those figures in the distance? Try and reach them.
Dobra, whatever. Słuchajcie, kończę ten odcinek. Taki dziwny wyszedł. Co tu dłużej przeciągać, nie ma co. Zobaczymy, w co będę grać dalej. Nie wiem. Nie wiem w co. Może coś na PS4 Pro. Muszę otworzyć szuflę i zobaczyć. A teraz będę się żegnał. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Nara.